Siemano ekipo, witam was serdecznie na tle całego kanału. Przetestowałem naprawdę dużo edycji napoi energetycznych, witaminowych i niektóre z nich na pewno nie wrócą więcej do ogólnego obiegu, nie dodadzą w końcu jakiegoś nowego smaku i tak dalej, o czym ja mówię. No na przykład dajmy na to Oshee Energy Boost, co możliwe, że patrząc na Oshee w kolaboracji z Wiedźminem może być tam jakiś nowy smak jeszcze dodany, ale no wiecie, to minie trochę czasu i tak dalej, no. Można powiedzieć, że to jest zamknięta edycja. Co tam dalej? Warka Energy, kurde, fajnie by było, gdyby dodali jakiś nowy smak, ale no niestety. Mówi się trudno, na przykład Oshee Vitamin Energy, no niestety edycja zamknięta, wydaje mi się... O co ci teraz chodzi? Co kiwasz głową? A skąd ty to wziął? Przecież takie coś testowałem. Pokaż mi to, pokaż mi to, kurde. Guawa pomarańcza. Coś ty mi kupił, kurde. Guawa pomarańcza? Jak dobrze pamiętam, pomarańczowy Oshee Vitamin Energy był całkiem do... Ale Oshee rozwija tę serię. Oshee daje kolejny smak Oshee Vitamin Energy. Tym razem guawa pomarańcza. No, sądząc po tym, że ostatnia pomarańcza od Oshee Vitamin Energy wyszła bardzo średnio, nie będę nawet mówił, ja nie chcę do tego wracać i w ogóle. Zostały jeszcze w sumie duże puszki do przetestowania. Był tam chyba smak aceroli z cytryną, coś takiego. A ja kiedy byłem w Radomiu, znalazłem takie cudo. W pięknej, ciemnozłotej puszce, w normalnym designie, jeżeli chodzi o Oshee Vitamin Energy, ale nie spodziewałem się, że ta seria może się jeszcze rozwinąć. Może to jest w ogóle smak, który był, ale ja jego nie znalazłem. Wszystko jest możliwe, no ale patrząc tak na to, to ten ciemno-niebieski, elektrolitowy, który jest na razie no drugi czy nawet pierwszy, nie pamiętam już jak to ja rankingowałem, były do siebie bardzo zbliżone smakowo, naprawdę bardzo fajne, tylko ta nieszczęsna pomarańcza. Boże, jakby ktoś tam wpierdzielił zgniłą pomarańczę. I teraz mamy kolejny pomarańczowy napój od Oshee o smaku jeszcze guawy, to może jeszcze coś zmienić, ale znowu też będziemy mieli bardzo dużo do obliczania, prawda? Nieprawda. Dali na 250. Chyba oni ciągle dawali na 250, aż sprawdzę, poczekajcie.
Nie, nie, oni dawali. To przy którym to było, że musiałem tak sporo obliczać? Nie przypomnę sobie teraz. Przejdźmy do składu, przejdźmy do wartości odżywczych. Jezus Maria, na ciemnym złocie dawać czarne litery. To jest geniuszostwo. Nie można by było tego na zmianę dawać, wiecie. Na ciemnym złocie białe litery, a na tym białym pasku czarne zostawić. Nie, muszą dawać jednoznaczne, no niestety. Oshee Vitamin Energy Cocktail. Napój gazowany o smaku guawy i pomarańczy. Woda, cukier, mleczan magnezu, dwutlenek węgla, kwas, kwas cytrynowy, aromaty naturalne, przeciwutleniacz, kwas askorbinowy, naturalny aromat pomarańczowy, witaminy, niacyna, witamina E, kwas pantotenowy, witamina A, witamina B6, witamina B12, witamina K, witamina D, ekstrakt z krokosza barwierskiego i tyle. Wartości odżywcze. 58 kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, 15 gramów węglowodanów i 12 gramów z tego to są cukry. Żadnego białka, żadnej soli, o proszę, witaminy A 400 mikrogram, witaminy D 5 mikrogram, witaminy E 6 mg, witaminy K 75 mikrogram, niacyny 8 mg, kwasu pantotenowego 3 mg, witaminy B6 0,7 mg, witaminy B12 1,25 mikrograma i magnezu 283 mg. Szczęście, że Oshee jako jedyne potrafi obliczać tego typu wartości odżywcze na 250 ml. Pozostaje mi tylko otworzyć to i sprawdzić i mam nadzieję, że to nie będzie smak różowego Oshee Vitamin Energy o smaku samej pomarańczy. Mam nadzieję, że to w niedalekiej przyszłości zmienią albo usuną. Bo to jest naprawdę katastrofalny smak, naprawdę, jakbyście pierdalnie przegniłą pomarańczę jedli. Chociaż tyle, że to jest smak naturalny. Okej, jest słodko, jest tropikalnie, jest czuć guawę na pierwszym planie, nie czuć w ogóle pomarańczy. Albo się naprawdę tak mocno pomieszała z tym aromatem pomarańczowym, że czuć tylko i wyłącznie guawę, albo tu w ogóle nie czuć pomarańczy.
Pachnie to po prostu jak taki multiwitamina. Albo po prostu guawa, no bo tutaj nie ma żadnych innych owoców tropikalnych, to jest stricte guawa. No jak tak kurde sobie przypominam, to guawa naprawdę bardzo podobnie pachnie do takiego ananasa, do takiego mango. Naprawdę to są zbliżone do siebie zapachowo owoce. Dobra. Kolorystycznie albo złoty, albo pomarańczowy, albo coś w ten desek, bo nie mamy żadnych sztucznych barwników, nie mamy żadnych konserwantów, ale za to dają cukier, dają za to barwnik normalny. Czyli złoty, czyli złoty. Mętny złoty. A teraz jakby tak? O kurde, teraz to guawą zapachniało mocno. Pomarańczy w ogóle nie czuję. Dobra. Złoty, mętny kolor. Mam nadzieję, że będzie smakował o wiele lepiej, aniżeli Oshee Vitamin Energy sama pomarańcza. Będę to naprawdę powtarzał, to była katastrofa. Kurde, pierwsze co to, ej! Jakim cudem tu jest 14, 12 gramów cukru? Ja to czuję, jakbym pił normalną wodę z wyciśniętą pomarańczą. I właśnie świeżą pomarańczą, nie żadne pierdalne zgnilizny, przekwity i tak dalej. To jest normalna pomarańcza. To, co powinno się znaleźć w różowym Oshee Vitamin Energy. Ludzie, tak to powinno smakować. Ale ten smak jest strasznie taki lekki. Jakbym pił wodę o smaku pomarańczowym i jeszcze z jakimiś tropikalnymi dodatkami. I naprawdę, guawa, jako że jest mocno tutaj wyczuwalna w smaku, jest naprawdę mikra. Mikra jak kurde smak tamtej pomarańczy.
No nie jest tutaj tego zbyt wiele, żeby nazwać to guawa pomarańcza. Ja bym to bardziej nazwał to zapachowo, a smakowo to pomarańcza guawa. Bo to jest taka lekko cierpka pomarańcza z lekkim, naprawdę lekkim, guawowym zakończeniem. Ale ja tu się czuję, jakbym nie pił takiej napój o tym smaku, tylko wodę gazowaną o tym smaku. Na przykład mocno gazowany pomarańczowy żywiec zdrój, jakby zrobili, albo jak istnieje takie coś. I naprawdę z lekkim dosmaczeniem, syropem na przykład guawowym, czy nawet tym aromatem. Nie za wiele tutaj doświadczycie smaku owocowego, tylko tak bardziej właśnie takiego woda na większym poziomie, ale nadal to jest lepsze od różowego Oshee Vitamin Energy, bo to w końcu ma smak pomarańczy, naturalnej, ale pomarańczy. I dziękuję. Ja mogę to już tak zostawić, a jakbym to miał rankingować, to na pewno pójdzie do tropikalnych napojów, bo jednak mamy tutaj guawę, chociaż że pomarańcza jest bardziej wyczuwalna. Mógłbym to też wstawić w sumie do pomarańczy, ale dzisiaj będziemy mieli po prostu wstawianie w dwa rankingi. Okej. Mamy wszystko tak jak trzeba, oczywiście. Na pewno od tego dolnego tieru tych wszelkiego rodzaju tropikalnych jest lepszy. Czyli co, czwarty od dołu, pod Rockstarem Passion Fruitas, ale ponad Rockstarem XD Power Tropical Kick. A tutaj to po prostu był dał to na przedostatnie miejsce, bo jednak Tiger Creative Booster Mandarin to jednak było więcej smaku tej mandarynki. Wstawiłem to do pomarańczowych, bo jednak od pomarańczy do mandarynki naprawdę niewielka droga. To może być tak jak z poziomką a truskawką, wiecie, takie... Ja lubię po prostu łączyć ze sobą te rankingi. Od tych wszystkich pomarańczowo-lodowych, od tych wszystkich pomarańczowych punchy, od tych wszystkich pomarańczowych stricte jest gorszy ten panocek i dlatego no ja bym go po prostu ustawił na przedostatnim miejscu ponad Oshee Vitamin Energy pomarańczowym, ale w tropikalnych byłby po prostu wyżej, o te czwarte od końca, ale byłby wyżej. No i według mnie to by było na tyle. Nie wiem, nie powinni tego po prostu nazywać napojem. Powinni to nazywać wodą mocno gazowaną o smaku właśnie guawy i pomarańczy. I tutaj ja bym jeszcze też miał jakieś zastrzeżenia, bo by bardziej pasowało pomarańczy guawy. Bo guawy tutaj doświadczycie mniej od pomarańczy. Jeszcze ten posmak, dla niektórych aftertaste. Takiej właśnie wody gazowanej. No, Ja po prostu szukam czegoś innego. Fajnie, że to sprawdziłem, fajnie, że to przetestowałem. Czekam na więcej. Może naprawdę więcej edycji się rozszerzy. Ja czekam na kolejne warki Energy. Nie dlatego, że naprawdę zebrały bardzo duże zainteresowanie wśród wszystkich, ale po prostu to była naprawdę fajna seria. Dlaczego tego nie rozwijacie? Bo co? Bo nagle pierdyknęli nam energole od 18 roku życia. Oni to sprzedawali jako browary. I tak by to pierdyknęli od 18 i tak. Po co oni to zaprzestali? No nie wiem, <laughs> no nie wiem.